Brześć Kujawski jest w grupie 9 samorządów, które otrzymały wsparcie na uzbrojenie terenów inwestycyjnych z puli Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Listę beneficjentów zatwierdził w ubiegłym tygodniu Zarząd Województwa. Kompleksowe przygotowanie terenów pod przedsięwzięcia biznesowe to klucz do rozwoju gospodarczego. Bez dobrych dróg dojazdowych i sieci dostarczających media trudno liczyć na zainteresowanie inwestorów. Gmina Brześć Kujawski do stworzenia własnej strefy ekonomicznej przygotowywała się od kilkunastu lat.
Budowaliśmy tak, że na dzisiaj od Wieńca Zdroju, od Brzezia do Brześcia, wszystkie osiedle przez Wieniec, Machnacz, wszystko jest skanalizowane.
Mieszkańcy zarzucali niekiedy władzom Brześcia, że inwestują w to, co znajduje się pod ziemią, mniej uwagi poświęcając bardziej widocznym inwestycjom.
Często ludzie tego nie rozumieli, nie chcieli chodzić po błocie, w kurzu, żużla, ale niestety zawsze tłumaczę cierpliwości. Najpierw trzeba wybudować to, co od dołu, czyli fundament, a potem dopiero budowla i dach. Tak samo było z tą kanalizacją i ulicami.
Trwają prace związane z budową kanalizacji na ostatnim już odcinku Brzeskiej Strefy Gospodarczej Pikutkowo-Machnacz. Na budowę na tym terenie infrastruktury drogowej i oświetleniowej gmina plasująca się w krajowej czołówce samorządów otrzymujących najwyższe unijne wsparcie otrzymała właśnie blisko 6 196 000 złotych. Całkowita wartość projektu to 7 444 000 złotych.